Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy oczywiście w moim lasku. Jest dzisiaj trzeciego stycznia, wtorek, godzina siódma czterdzieści pięć. Przyszłam sobie do lasku, bo chciałam zobaczyć, jak on wygląda po sylwestrowej nocy. No i oczywiście już Wam pokazuję, jak wygląda. Byłam tu dosłownie pół godziny temu. Jeszcze było mrocznie i nie nakręcałam. Zaczęłam wyciągać ten cały majdan z lasu. Nie było tego przed Sylwestrem. Po Sylwestrze to się wszystko pokazało. Zostało tutaj. Spójrzcie na to. To wszystko wyciągnęłam z lasku. Zajęło mi to jakieś czterdzieści minut, myślę, maksymalnie. Żołądkowa gorzka jest grana. Koreczki odkręciłam już, żeby to szybciutko pozbierać teraz. Posegregować, bo jest troszeczkę papieru i tak dalej. Znalazłam też dwie rozbite takie butelki. Oczywiście to wszystko zabieram. Buteleczki. Patrzcie, dalej idziemy. Kawałek dalej przeszłam się. Weszłam też w ten lasek mój cały. Piękny teraz lasek. Zobaczymy jak długo. Mam worki oczywiście, tak. Ech, piwko, żołądkowa, tymbark. Wiecie co? Yy, najwięcej właśnie tych buteleczek tej żołądkowej znalazłam. Popitki nie było, więc dobrze, dobrze tam czepało, czepało, dobrze, zabawa się udała. Tak jak widzicie, to wszystko wyciągnęłam. Dosłownie weszłam w ten lasek, tak do ośmiu metrów w głąb. To wszystko wyciągnęłam. Hmm. Tutaj jest kolejna kubka. Zrobiłam oczywiście ja, wyciągając te wszystkie rzeczy, śmieci z lasu. Spójrzcie na to. Tu mamy kolejną kubkę, już odkręciłam to wszystko. Same żołądkowe. No i to jeszcze nie koniec. Ostatnia kubka. Oczywiście same żołądkowe. Zaraz policzymy, ile tych butelek jest. Nagrywam telefonem, więc nie będę wam mogła pokazać, jak tam, jak to będę nagrywać. Ale myślę, że tych butelek będzie... Butelek, buteleczek będzie z sześćdziesiąt. Żołądkowa gorzka wyparła kumale, bo dzisiaj jej nie znalazłam. Na Sylwestra, na bogato.
Ale ręce opadają mi nie tylko. Zastanawia mnie to, dlaczego ludzie jak wnoszą te śmieci do lasu, bo tej ilości nie dało się wnieść w kieszeniach od kurtki, od spodni, czy tam od kiecek. Nie wiem, gdzie tam jeszcze przemycają te, te wszystkie małpeczki ludzie. Powiem wam, zastanawia mnie to, jeżeli oni wnieśli, to te osoby tutaj bawiące się w Sylwestra musieli mieć jakąś reklamówkę. Dlaczego od razu tego nie zabrali? Te puszki są pozgniatane i to nie przeze mnie. Takie już były. Na szczęście nie ma w środku żadnych żuczków, więc nic jeszcze nie umarło. Pewnie sobie żuczki śpią o tej porze. Mam taką nadzieję. I zobaczcie, taką ilość wnieść do lasu bez torby. No raczej w to nie uwierzę. Nie uwierzę w to. Zobaczcie. Zaraz to policzę, nagram wam dalej, jak sytuacja wygląda. Straszne jest to. Powiem wam, że jest to straszne. A w tym właśnie lasku, jak tutaj chodziłam, znalazłam świeże ślady bytowania dzików. A dwie butelki, te małpeczki, były rozbite. Przecież ten biedny dzik, jak tutaj sobie ryje, zobaczcie, widzicie tam takie czarne ślady są. Ups. Weszłam na coś, ale nieważne. E, czarne ślady, zobaczcie, są. I to są świeże ślady bytowania tutaj dzików, zobaczcie. I on sobie ryje, ryje i tym ryjkiem niech natrafi na takie szkło. Ludzie kochani, trochę wyobraźni. O Jezu, zobaczcie. O tym mówię. Zobaczcie. Tu jest poryte, a tu jest... O właśnie, o tym mówię. Nie no, masakra. Masakra. A tutaj jest poryte. Przed... No przecież to jest świeżynka. Patrzcie. Patrzcie na to. Szkło. Boże święty. Wiecie co, troszeczkę ludzie wyobraźni. Trochę więcej wyobraźni. Fajnie, bawcie się, ale z głową. No nic, idę policzyć te buteleczki. Zaraz wszystko popakuję i pokażę wam, jak się sytuacja przedstawia ilościowo, bo ja po prostu, mój mały móżdżek tego nie jest w stanie ogarnąć. Jak można po sobie zostawić taki syf?
Mamy to naprawdę zebranie z... zajęło jakieś czterdzieści minut. Masakra. Jestem przy dwudziestej piątej butelce. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Liczę dalej. czterdzieści dwa. Ale zostało jeszcze nam to, to i to. Ale tutaj mam już siedemdziesiąt butelek, a tu mamy czterdzieści dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, słuchajcie. Już mamy w sumie sto dwadzieścia dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. I mamy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, bo ta jest pobita. Wiecie co, nie spodziewałam się, że tych butelek będzie tutaj sto czterdzieści jeden sztuk. Nie wiem, jak ja to zaniosę. Dzisiaj wózka nie mam, bo jestem blisko bloku. Dam radę. E, spokojnie damy radę. Tutaj włożyłam korki. Resztę do segregacji, puszki, tak. E, puszki, korki, e, jakiś tam plastik. To wszystko się posegreguje. E, I koreczki się też posegreguje. Wszystko elegancko się zrobi. Wiecie co? Masakra. Powiem wam, masakra. Daniel mówi, R, mój wierny widz mówi, że Agnieszka, przygotuj się do pewnych działań psychicznie. Do pewnych działań w lesie nie da się przy-, przygotować psychicznie, powiem wam. Po prostu się nie da, bo Człowiekowi wszystko opada, jak się widzi takie rzeczy. Gdzie ludzie mają rozum? Odpowiedzcie mi na to pytanie, bo ja nie mam pojęcia. A to zobaczcie, tutaj są bloki, moje osiedle. Tam są kosze na śmieci. Przecież to można zanieść, tak? Hmm, hmm, hmm. No cóż. Jest piękna pogoda, powiem wam, i fajnie tak miło sobie pochodzić nawet teraz z rana, po pracy nocnej w tym lesie. Ale jeszcze milej by było, gdyby nie było tego, prawda? No nic, trzymajcie się ciepło. Dziękuję za wszystkie komentarze, życzenia. Ach, dziękuję wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję nowo przybyłym moim widzom. <laughs> Bardzo mi miło, że grono nasze rośnie. No nic. Idę zaraz spać, bo trochę trzeba odespać. Najpierw się pozbędę tego całego Majdanu. Oczywiście szkło idzie do szkła. Na moim osiedlu do śmietnika. Do odpowiedniego kontenera z oznaczeniem szkło. Dziś jest wtorek. P S Z O K jest czynny dopiero w sobotę, a ja niestety nie mam gdzie tego przechować, więc idę na osiedle to zostawić. No cóż, niech tam się bulwersują. Ale to są nasze śmieci. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was wszystkich. Pozdrawiam serdecznie. Cudownego roku Wam życzę. Dziękuję, że jesteście ze mną. Do zobaczenia. Pa, pa.